Dzień dobry, dzień dobry. Melduję się, godzina po siódmej. Aktualnie blisko wałów nad Wisłą. Tutaj już za mną są wały drugie i Wisła. Także obładowany trochę sprzętem, foto, wideo. Sobie nagram taką relację z takiego wyjścia porannego. Dzisiaj plan trochę posiedzieć nad Wisłą. Coś może się uda ustrzelić fajnego, jakieś zdjęcia. Bo tutaj dużo ptactwa jest. Też przyjechałem na wschodzik, ale się nie zapowiada za bardzo, bo jest pochmurno. Także nie wiadomo, co z tego wyjdzie. Ale tak generalnie potem jeszcze do lasu. Śniadanko, hamaczek, testy nowej plandeki od Bushmana. Także zobaczymy, co to wyjdzie. Na razie jest fajnie, dobrze, ciepło. Także no nic. Tu już dochodzę do mojego wejścia na taką miejscówkę, ale już widzę, że jest zalane wszystko po tej chwilowej zimie. Widzę, że rozlewiska się ładne zrobiły. <coughs> Może być miętko. No ciekawe. Zwłaszcza jak się waży. Trochę jak maluch. No ale zobaczymy, idziemy. Może, może jakoś tymi trawami. E, nie jest źle. W granicy dam radę. Ale tereny bardzo ładne. Tu proszę bardzo, zawsze był taki cypelek. Tam w tamtą stronę. Do samego końca. Było wysoko. Były kamienie, nie? Tam można było sobie spokojnie dojść. No i trochę posiedzieć, popatrzeć sobie. No już ptaki zaczynają buszować, nie? Kaczki. A tu masa jest tego, nie?
Z moich takich zaobserwowań, to już tutaj mam taką stałą miejscówkę. To jest setki żurawi, jeszcze jak jest powiedzmy sezon, że te ptaki są w takim największej takiej aktywności, to tutaj naprawdę koncerty są ogólnie wszystkich ptaków, ale żurawi jest naprawdę masa, nie? Tego też często bieliki są. Oj, tu już nie dojdę. Przy okazji tego wyjścia też testuję nowy sposób, bo jak ma się plecak opakowany żarciem oczywiście i się bierze sprzęt wideo i foto, aparaty, to no już tego miejsca nie zawsze w plecaku jest, a sobie skopiowałem tam od takich ludzi z internetu właśnie sposób, żeby tu z przodu przenosić torbę. To, że ja jestem wielki, dlatego też się tu nie między e, przy tutaj zawieszeniem od plecaka nie mieści mi ta torba, więc sobie przedłużyłem to sznurkami, parakordem normalnie na karabinczyku i tu mam sobie elegancki dostęp zaraz do aparatu, do obiektywów. Także świetna rzecz, bardzo ułatwia funkcjonowanie, bo nie trzeba gdzieś tam ściągać tego plecaka, cudować, kombinować albo nosić kolejnego plecaka gdzieś tu z przodu. Także fajny, fajny pomysł. No i co, ja sobie teraz będę czekał. Liczę, może gdzieś te słońce się przebije rano. Także tu już się zaczyna rozlewisko, nawet są ślady po drapieżnikach, że faktycznie polują na te ptaczki, nie?
Ponagrywałem troszkę przebitek. Ładne są tutaj bardzo tereny, nie? Także jest nad czym zawiesić oko. Z zachodu raczej, przepraszam, mówię zachodu. Z wschodu raczej nic, no pochmurno, nie? Nie wiem, czy to wyostrzy, wyostrzy. Mniej więcej w tamtych okolicach powinien być wschód, no ale to raczej nie pyknie, nie? Pochmurno jest, za bardzo jest pochmurno. Co najwyżej mogę sobie tam w tle, o, na księżyc popatrzeć. <laughs> Tyle mi zostało. Jest tu ptactwo. Kaczki ciągle latają wielkimi chmarami, także Nic, idę troszeczkę dalej. Może gdzieś mi się uda e, znaleźć takie drzewa fajne, fajnie rozłożone. Sobie rozwiesił hamak. Trochę pochillował. Także jak się uda, nagram. Jak nie, prawdopodobnie zobaczymy się już e, na wejściu do lasu. No a tam to już wiadomo, dalsza droga, nie? Miejscówkę już mam. W sumie stała miejscówka. Także fajnie są drzewa ułożone. Tylko nie wiem, czy nie za daleko trochę. Nie rozbijałem tu hamaka jeszcze nigdy. Nie wiem, czy mi linki starczy. Zobaczymy. Aż by się wychodzić nie chciało z tego hamaka. Prawda, kto nigdy nie siedział, nie leżał, co gorsza nie spał w hamaku, nie wie co traci. Fakt, trzeba zachować pewne, że tak powiem, obostrzenia. Gdzieś tam w zimniejszych warunkach czy coś trzeba zadbać o to, żeby jakąś podpinkę mieć, ewentualnie materac, karimatę grubszą. No jednak bardzo przewiewa, nie, przez ten hamak, także można sobie nieźle szybko załatwić czy nerki, korzonki. Także trzeba to pod uwagę brać. Ale w letnich warunkach naprawdę dużo nie potrzeba. Cienka karimata. Czasami nawet bez śpiwora się spało, jak było ciepłe noce.
Także fakt, ostatnio jestem zwolennikiem spania na glebie, ale często w hamaku też spałem, także najczęściej w lato, bo jest y, wtedy zestaw do spania sporo mniej waży, a hamak moskitierę ma, więc gdzieś tam te wszystkie komary, insekty, dziadostwa latające, no, no nie, nie pogryzą nas, jak się śpi, nie? A czasami te namioty ważą dużo, się nie chce brać, a gdzieś tam nie używam żadnych takich, powiedzmy, namiotów z moskitiery, żeby pod tarpem spać czy coś, tylko na otwartym. Także miała być plandeka. Czy była, rozłożyłem, ale stwierdziłem, że nie nagrywam nic, no tak wieje, taki się żagiel robił, zanim to wszystko ogarnąłem, to mówię, dobra, nie ma sensu już tego pokazywać, tych moich wypłacin. Także, ale bardzo fajna plandeka. Wcześniej miałem taką, która miała mocowania tylko w czterech punktach na rogu i po krawędzi, w której szedł środek wyznaczony tą cięciwą, tym szwem, e, po dwa dodatkowe, czyli w sumie sześć. No tu mam w tej nowej dziewiętnaście punktów mocujących, więc uważam, że gdzieś tam no będzie wiele łatwiej, nie? Robić sobie te różne takie schronienia. Co do wschodu, to co widać, troszeczkę te słońce tam się przebija, ale to takie nie ma szału, nie? Ale może później troszeczkę jeszcze wyjdzie. Taką mam nadzieję jednak. Słońce taką energię fajną daje. Miałem jechać do lasu. W sumie stwierdziłem, że jak jestem już tutaj, to już tu zostanę, nie? Zjem sobie tu śniadanie, wypiję kawę. Ale to będziecie widzieć, bo jedzenie rzeczą najważniejszą oczywiście. Bushcraft nie obyłby się bez dziedziny brzuszcraftu, jak to mówi Marek z kanału A D C. Pozdrawiam oczywiście. Także co, bierzemy się za, za działanie, żeby sobie sprawić bardziej komfortowe działania w tym lesie przy śniadaniach. Testy w sumie teraz takie rzeczywiste, takiego stoliczka. Nic nie waży, siedemset gram może, nie więcej. A na takie bardziej stacjonarne wypady, gdzieś tam się nie chodzi, nie wiadomo jak daleko, to to jest świetna rzecz, uważam. Można sobie po ludzku kawę wypić, Zjeść, zjeść coś sobie spokojnie. Pokroić, jak sobie czasami gotujemy jakieś kociołki, to przecież to jest taka wygoda. Szybko się składa, rozkłada. I ciach. I gotowe. Bardzo proszę. Coś takiego, wezmę kamerę. Może ile? sześćdziesiąt złotych kosztowało coś takiego. Wytrzymałość tam pisało do trzydziestu kilo, kilo. Także uważam, że świetna rzecz. Zobaczymy jak na dłuższą metę. Tak naprawdę może jako nawet podwyższenie do statywu jakiegoś tam robić mini. Także dzisiaj co? Też kolejna nowa rzecz. Testy takiego czajniczka. Zaraz sobie zagotujemy wodę na kawę. Zobaczymy, jak się sprawdza. Dzisiaj bułeczki. Bardzo eleganckie. Jakieś tam frankfurterki. Konserwa. Po chłopsku, po polsku. Bez wymyślania. Najlepsze terenowe żarcie. <laughs> Kawa. Tu wiadomo, patelnia już przeciorana. Sobie usmażę frankfurterki. Cukier do kawy. No i nic, działamy. Polecajka z AliExpressu. Kucheneczka rozkładana na te najtańsze kartusze. Świetna sprawa, nóżki. Już używam dłuższy, dłuższy czas, czas, także mogę spokojnie ją polecić. Raz, dwa. Zamykamy. Odkręcamy. Przesunę, bo nie widać chyba. O.
Mogłem wziąć sobie osłonę na kuchenkę, nie pomyślałem w sumie. Ale trudno. I woda. Troszkę słońca jednak jest.
Ja już sobie zjadłem śniadanko. Teraz co? Trochę ogarnąć, posprzątać, jeszcze sobie poleżę na hamaku. Potem sobie trochę posiedzę, poczatuję z aparatem. Mam teleobiektyw, także coś mogę porobić. No już można powiedzieć, że słońce wyszło. Już oślepia. Takie. Także pogoda ładna. Szkoda, że nie było wschodu słońca. Lepsze by były doznania. No ale nic. Wypadzik uważam za udany. No jeszcze sobie pewnie dłuższą chwilę posiedzę, parę godzinek. No i co? Jak coś ciekawego będzie się działo, to będę nagrywał, o ile mi bateria w telefonie pozwoli, bo jest chłodno. Momentalnie przy nagrywaniu mi ucieka. Także ewentualnie do zobaczenia, jak nie to na razie. Dzięki za oglądanie.